Cześć widzowie, siemanderko, stęsknieni za Crafttlers dzisiaj mm, zostaną nasyceni. Ale najpierw chciałbym przede wszystkim wam przekazać taką informację, żebyście mm, nie popadali zbytnio w jakąś tam zbyt dużą tą euforię, gdyż Pitch Black, mimo że nagrywa filmy, jakoś mu się to udaje, to będzie to robił teraz bardzo delikatnie i ilość filmów, jaka będzie ukazywała się na kanale, będzie uzależniona od ilości wolnego czasu, jaki może na niego, na nie em, poświęcić. Natomiast tego czasu dużo nie jest. To, co dzisiaj zobaczycie, jest efektem pracy trzech dni w sumie takich, wiecie. Ja teraz wszystko traktuję jako zabawę i nic poza tym, kompletnie nic poza tym. Nie nastawiam się na produkcję filmów na skalę masową, na rozwijanie kanału do tego stopnia, żeby była na nim jakaś tam stała płynność, bo po prostu nie mam na to czasu. I chciałbym, żebyście docenili każdy film, który teraz się ukaże na tym kanale, bo przez ostatnich kilka miesięcy to tak naprawdę nie działo się nic konkretnego, a wszystko zmierzało w jednym złym kierunku. Dlatego witajcie w Crafttlers. Dzisiaj pokażę wam, no powiedzmy, budowlę praktycznie całą skończoną, praktycznie, właściwie bardziej teoretycznie całą skończoną, która przyszła mi do głowy tak, tak znikąd. Stwierdziłem, że sobie zbuduję coś w miejscu, w którym jeszcze nie budowałem i chciałbym no, tam troszeczkę życia wtrącić w to miejsce, bo był, był taki moment, że się szło i był skręt w prawo, a tam dalej się nic nie działo. A przyszedłem do tartaku dlatego, żebyście mniej więcej wiedzieli, w którym miejscu to jest. Tam widać już dach. Tak widać już tam dach. Hop, na pieniek. Ciach. Tu jest y, tartak, w prawo idzie się do chaty Drwala. Tam, tam mój. E, tutaj nie ma nic, ścieżki prowadzą do lasu, takie skróty. Natomiast tutaj, jak wiecie, ta główna droga prowadzi mm, przez ścięty las.
Tutaj na rozstaju dróg, właściwie skrzyżowanie takie bardziej, tam jest zniszczony mm, posterunek. No i tutaj wiadomo, zaczyna się ta część, w której rządzą bandyci. Po części, no, mamy mostek, jak dobrze pamiętacie. Świnię, która jest tutaj już od pierwszego odcinka. I ona cały czas tu jest, ona nigdzie się nie wybiera i nigdzie nie znika. Już mi powoli jest jej szkoda trochę, ale ma wodę, to nie zdechnie. Mm, tam jest zajazd. Zajazd taki dla, hmm, powiedzmy bardziej takich stałych bywalców, którzy chcą uciec gdzieś tam ode, od, ode wsi, od y, obowiązków, od żon, y, od dzieci, od hałasu i przyjść tutaj, y, spotkać się ze znajomymi. No nie wszyscy, powiedzmy, są tacy dobrzy, jakby się wydawali, gdyż jak wiemy, zaczyna się tu okolica, w której bandyci dają się we znaki, więc mm, różne typy się tu kręcą, ale na pewno y, silni, mm, spracowani mężczyźni przychodzą tutaj głównie wypić, o jedzeniu to tam przy okazji, nie? Jak się pije, to się je. Tam w tamtą stronę są ruiny zamku i ym, kryjówka bandytów, natomiast tutaj właśnie była droga, która ym, teoretycznie była dotąd i nic poza tym konkretnego tam nie było więcej, no tylko tyle, że parę takich drzewek niskich. Stwierdziłem, że chcę to rozbudować i bardzo długo powiem wam, że chciałem to rozbudować, jednak nigdy nie było takiego momentu, żeby, żeby, żeby się za to zabrać. No ale skoro już tu jesteśmy, skoro już to jest zbudowane, to chciałbym tylko wam przypomnieć, że ci, którzy śledzą mojego Facebooka, wiedzą już o tej budowli od być może nawet paru dni. Gdyż zrobiłem bardzo ładne zdjęcie według mnie i opublikowałem je właśnie na Facebooku, ale od zrobienia tamtego zdjęcia trochę się zmieniło. Troszeczkę i cały czas się zmienia zresztą. To jest bardzo istotne i chciałbym, żeby każdy z Was o tym pamiętał, że pytania, które padają bardzo często, kiedy kolejny odcinek z danej serii, nie będą teraz praktycznie e, znajdowały swojej odpowiedzi, ponieważ e, tak jak powiedziałem na początku, filmy, jak i same budowle, ja będę sobie siadał mm, do komputera Dwie, może góra trzy godziny dziennie. A to jest bardzo mało w porównaniu z tym, ile trzeba czasu poświęcić na to, żeby prowadzić po ludzku kanał. I będę sobie odpoczywał, bawiąc się w klocki. Nie będzie żadnej hurtowni budowli, hurtowni odcinków. Co będę robił, to będę robił dla przyjemności. I nic się raczej w tym kierunku już nie zmieni, gdyż nie mam na to czasu. E, serwer Liberty City cały czas powstaje, bo tutaj to pytanie na pewno padnie. Mm, no, ale wóz z sianem załadowany już, mm, jak najbardziej po drodze. Forma dekoracji bardziej niż coś sensownego, dlatego że tu mamy pole. Pole starałem się zrobić bardzo em, nieregularne, takie wiecie, bardzo dzikie pole na pagórku i w ogóle na środku jakiś wielgachny głaz, którego się nie da wyciągnąć, strach na wróble, e, i mniejsze stogi siana mm, zebranego z okolicy. To jest siano, a to jest żyto i tego raczej nie należy mylić. Aczkolwiek mm, dobrze, potraktujmy to jako snopki e, żyta, a nie siana, czy tam nawet słomy, bo, bo siano to raczej z łąki, a nie z pola. No ale dobra, każdy będzie wiedział, o co chodzi. Mm, żarcie dla kunia. Tam świnia ninja zastanawia się, czy jak uderzy głową w tą cegłę, to ją przebije. Ale po nosie widać, że już próbowała. Mm, no, a sama budowla, która was tutaj zapewne interesuje najbardziej, wzięła się z pewnego zdjęcia w internecie. Bardzo zaciekawił mnie projekt właśnie takiego modelu trójwymiarowego budynku zajazdu, który właśnie był z taką bramą. Ja czegoś takiego szukałem, bo takie przejście jest bardzo fajne, bardzo klimatyczne i ono tworzy taki fajny właśnie klimacik, takiej lekkiej tajemnicy, co się tam po drugiej stronie dzieje i w ogóle. No i powiem wam, że bardzo, bardzo cholernie, bardzo mi się to podoba. Nawet mm, bardzo ładnie udało mi się to odwzorować, mm, ale bardzo dużo też zrobiłem tutaj swojego, niż więcej swojego niż, niż faktycznej budowli, która gdzieś tam jest w tym internecie, mm, bo według potrzeb, według tego, co potrzebuję tutaj w tym miejscu i ta wariacja, czyli budynek w tą stronę, w tym kierunku i droga skręcająca w lewo, a nie w prawo, albo na przykład nie, nie szła do przodu, czy w prawą stronę, tylko w tą, to wszystko było zamierzone. Szczególnie, że jest tutaj pagórek po lewej stronie. To wszystko razem tak fajnie się zgrywa.
No i przechodząc sobie pod spodem możemy trafić na ym, kolejny budynek, tym razem zniszczony. Tutaj jest furtka do tego budynku. Ym, zniszczyło go życie, zniszczył go czas. Ym, trochę spłonął, trochę się zawalił. No i tam dalej to już nic nie ma. Jakbyśmy sobie tam poszli, to byśmy doszli do jaskini bandytów. Mm, ale trzeba było trochę iść. Wracając do samego budynku mm, zajazdu, ja wam mówiłem, że ja cały czas go buduję. Pomalutku, powolutku, każdy szczegół sobie pieszczę. Jak mi się coś nie podoba, to zmieniam. I było tak już nieraz, że na przykład ściany boczne pierwszego piętra zmieniałem. Praktycznie wszystko dookoła obleciałem od nowa. Mm, a tylko po to, żeby mi się podobało. No i co? Mm, ogólnie tutaj parter jest przeznaczony na, na tą, wiecie, na tą karczmę, na tą knajpę. Góra jest niewykończona, tam nawet nie ma sensu iść. Mm, tutaj mamy oczywiście mm, miejsce na spożywanie posiłków, na tworzenie tych posiłków, na zakup tych posiłków, jak i samego browaru, czy też wina. Wejście na zaplecze, tutaj jest tak. Wychodzimy tędy i znajdujemy się, znajdujemy się z przodu tego budynku. Tutaj buduję sobie wejście do piwnicy aktualnie, bo gdzieś trzeba beczki trzymać i tylko zdążyłem nakreślić sobie tutaj miejsce, w którym właśnie będzie zejście. Jak skończę nagrywać, to sobie trochę pobuduję. Natomiast w tej chwili tylko chciałbym Was poinformować, że będzie tutaj coś takiego. Pyk, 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 pyk. I będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Ciach, ciach, ciach. I tam będzie zejście do piwnicy pod budynkiem. Tam będą beczki z winem i beczki z piwem i ewentualnie przetrzymywane mięso w jakimś tam chłodzie. Hmm, dobrze. Karczma nie ma nazwy jeszcze, gdyż jeszcze takowej nie zdążyłem wymyślić. W każdym razie budowla ta ma teoretycznie dwa poziomy plus parter, natomiast trzeci jeszcze by się tam wcisnął. Część drewniana tutaj tej ściany to mógłby być trzeci poziom, ale niekoniecznie. Może to być po prostu tylko widoczny tam gdzieś sufit z jakimiś tam belkami, nie? No. Tutaj studzienka, również mała, również potrzebna jak najbardziej.
Samo to przejście, ta droga, po której ja teraz chodzę, to jest cały czas ta główna droga, jedna zresztą z tych głównych, która się rozgałęziła tutaj przy jeziorze i ona nadal będzie prowadziła w tamtą stronę. Z tym, że tutaj musiałem trochę terenu podrównać, żeby ten budynek postawić i jeszcze tu będę musiał podrównać i możliwe, że zrobię tutaj miejsce na konia albo coś w tym stylu. Droga będzie prowadziła cały czas prosto aż do lasu. Tutaj w ogóle jakaś jaskinia się wygenerowała. Tak by the way. Droga będzie prowadziła gdzieś w tamtą stronę. I teraz w lewym kierunku, powiedzmy, że słońce jest środkiem monitora. Tam widzicie, ruiny są. Tam jak słońce jest, tam kiedyś powstanie miasto. Bardzo kiedyś. W lewą stronę monitora, czy też obrazu, który oglądacie, jest droga, która już powstała tam przy bandytach. Natomiast tutaj w prawą stronę na monitorze, czy też na obrazie, będzie szła druga droga i one potem spotkają się w jednym mieście, z tym, że będą prawdopodobnie schodziły się w dwóch różnych końcach miasta, dwóch przeciwległych końcach miasta. Zobaczymy jeszcze. No, no ja nie wiem, co mam tu jeszcze wam poopowiadać, poza tym, że tam jest pole. Tutaj oczywiście całość można obejść dookoła, a jeszcze dałem, wiecie co, zaryzykowałem i dałem na dachu trochę mm, takiego jakby zamiast bloków dachówek dałem bloki liści, które mają imitować właśnie obrośnięte dachówki. Taki eksperyment. I do tego dodałem jeszcze zwisające pnącza, które również jako tako dodały tego efektu takiego fajnego, starszego budynku. No, pole, pole, pole. Cały budynek można obejść dookoła. Jak widzicie, poziom trawy nie jest regularny, nie jest ten sam. I nie jest to tak, że budynek cały czas jest na tym samym poziomie trawy. Tutaj opierany był o podłoże, czyli o całe ukształtowanie terenu, które tutaj było. No i, no i chyba jakoś to wyszło w ogóle. Tutaj ten kominek też tuż przed nagraniem odcinka zacząłem budować. Też jest nieskończony. Mm, no ale nie przejmujcie się kominkiem. Tutaj okna pójdą w ciul gdzieś dalej później. Zastąpione zostaną kominem. No, a tak, tutaj są drzwi na pierwsze piętro. Jak widzicie, tak to zrobiłem, że faktycznie wygląda to, jakby dom był budowany już Jakby był oparty o tą górkę, która tutaj jest z boczku. No i, no i co? No i wydaje mi się, że jest spoko. Teraz kwestię, kwestię tego, czy jest faktycznie spoko według, według was, czy nie, pozostawiam wam. Do zobaczenia w kolejnym materiale z Craftlersów, który ukaże się, myślę, że niedługo, no. Zobaczymy, jak czas pozwoli. To jest zajazd według pitcha w Craftlersach. Kolejna budowla, która została dodana do tej fajnej, wydaje mi się, mapy. Z chęcią mm, poczytam wasze komentarze na ten temat. Także nie wahajcie się, żeby coś napisać, co sądzicie o tym i tak dalej. Mm, no i co? No i widzimy się, mam nadzieję, już niebawem. Siemanara, pa.